W dzisiejszym materiale Okiem Eksperta będziemy rozmawiali o czymś takim jak OBD i LPG. Co to znaczy? Takie dwie krótkie nazwy, trzyliterowe. OBD jest to Onboard Diagnostic, czyli diagnostyka komputerowa samego samochodu. No a LPG nie będę tłumaczył, jest to Liquid Petrol Gas. Także tutaj mamy dwa krótkie objaśnienia tych skrótów. Natomiast samo sedno, które tutaj mamy dzisiaj do opowiedzenia, jest o podłączeniu naszej instalacji pod ten właśnie diagnostyczny system. Na czym to polega i do czego to służy? Komputer benzynowy wysyła pewne sygnały, które możemy odczytać przez nasz sterownik. Są one dla nas bardzo potrzebne celem regulacji, celem doregulowania, czyli dokalibrowania się do systemu gazowego, do systemu benzynowego, czyli tak, żeby samochód w sumie nie widział, że jedzie na benzynie, znaczy widział, że jedzie na benzynie, ale nie widział, że jedzie na gazie. To o to tutaj chodzi. I żeby nie robił jakichś korekt i nie robił jakichś rzeczy, które są niewskazane. Dlatego nasz system korzysta z diagnostyki OBD, pobierając sygnały właśnie z korekt mieszanki, z pracy sondy lambda, z obrotu silnika, z obciążenia silnika, z wszystkich rzeczy, które możemy wykorzystać po to, żeby doregulować instalację gazową i tak się skonfigurować, żeby sam komputer benzynowy myślał, że jest wszystko w porządku, jedzie na benzynie i nie miał żadnych przeciwwskazań do tego, że jedzie na innym paliwie. I dlatego korzystając z OBD i na jego podstawie analizując jego sygnały i dostrajając instalację gazową, mamy pewność, że samochód będzie jeździł ok i nie będzie najmniejszego problemu z jazdą na LPG. Dlatego OBD jest bardzo cennym sygnałem, sygnał z OBD jest bardzo cennym sygnałem, który wysyła samochód, który możemy odbierać i z niego korzystać. I dlatego w większości przypadków z niego, jeżeli samochód jest wyposażony, a są to samochody po 2000 roku, one są już w standardzie wyposażone w ten system OBD, właśnie z niego korzystamy.